Ejo, z tej strony Lis Matis i dzisiaj gramy The Backrooms Redacted Survival na Roblox, bo gdzie by inaczej. Em, ta gra była w moich y, zapisanych do nagrywek w przyszłości, czyli dwa lata temu albo rok, ale jest, przynajmniej. Em, zobaczymy jak ta gra, z czym się ta gra je oczywiście. E, no i co, no, po co mam tu pierdolić i zacznijmy tą grę. Poziom zero. O, gramy z ludźmi. Ciekawe. Jest tu stamina ogólnie. I takie lagi z tym, że hej. O, jest latarka, która nie jest mi potrzebna dla, na poziomie zero. Dobra. I po co mi ta, ten widok kamery, nie? Mogli normalnie to zrobić. Um, nie ma tu fall damage'a. O, nie wiem, czy chcę tam wchodzić. Dla kontentu. Um, jesteśmy w Red Rooms. Teraz. O. Co to jest? <laughs> Wchodzę. <laughs> Sigma Rooms? Czy tam do, dojdę tam? Teleportujemy do Sigma Rooms. Ale Sigma. Ja pierdolę. Sigma. Ludzie. Ej, to znaczy, że teraz jestem Sigma. <laughs> Tak. Jestem Sigma, widzowie. I to jest król wszystkich Sigm. Który jest dla mnie wyjściem dla, dla wszystkiego. Dziękuję, król zielony Sigmo. Dziękuję, że mnie przyjąłeś do Sigm. Teraz koniec tego cringe'u. Co to tu kurwa robi? <laughs> Dobra, wylądowaliśmy z powrotem tam, gdzie przybyliśmy. O, można wyłączyć, dobra. Można tego. To nie jest noclip, szkoda. O, komputer. Ciekawe, czy można nim zagrać Roblox. Roblox, Roblox. Dobra. No ciekawie się tu niektórzy ludzie tutaj trzymali. Pracowali na poziomie zero. No to chujowa kondycja, panowie, nie? Nie no to coś... Manila Room! Jeden z bezpiecznych poziomów. Ale chill. Mam nadzieję, że ta muzyka nie ma praw autorskich. A, jestem tylko wychillowanym ziomeczkiem.
Dobra, koniec. Idziemy. Idziemy walczyć o życie. Idziemy na lep-, y, gorsze życie w Backrooms. Chyba śmierć, nie życie, ale okej. Okej. Wiem, żeby tam w prawo nie sk-, w lewo nie skręcać. Yy, jak na razie, co było ciekawe, co znaleźliśmy w tej grze. Serio? To było tak blisko? Dobra. Level zero kropka osiem. A jednak jest nie taki poziom. To ciekawe. Znowu tutaj. No, zdejmij ten V H S niepotrzebny. Nie wiem, po co jest w tej grze V H S. Wcześniej było na inny, w innej gierce było bezpiecznie na tym poziomie. A czy tak będzie tutaj? Nie wiem. Dobra. No to ten się tak tutaj męczę, jak... Jak męczę, jak można powiedzieć? Ja męczę się jak... Kurczę, nie wiem. Nie wiem jak to, dokończcie sami, ja nie wiem. Jak można powiedzieć to... O! A co to my tu mamy? A to przejście, Jezus, sram się człowieka. Nie, nie, przejście? Przecież tam powinno być przejście, ej. A to po prostu ciemność, super. Zesrałem się człowieka. Dajcie mi stąd wejść. To męka. Ten poziom to męka dla moich nóg. Będę chory. Przez nogi? Nie. Po prostu jest, będę chory psychicznie. To także już jestem. Dobra, idziemy dalej. My tutaj byliśmy, ale nie, nie szliśmy w tą stronę. Serio było tak łatwo tu się dostać. W trzy minuty byśmy mogli to odciąć. Water damage. O, tu latarka na przykład lepiej działa. Co to za poziom? O, to jest beczka, w której twój stary się kisił. Dobra. Ufam tylko pra-, prawym stronom, nie? To wygląda jak poziom zero, nie? Bo to jest poziom zero. Jak będzie przejście do poziomu... Coś tam było.
Coś tam było. A bo ja mam sam haluny. No nic tu nie ma. Nie wiem, po co tu się wracam. Co to jest? Po co to jest? To jest dobre pytanie. U, wróciłem do tego miejsca. Znaczy to jest inne miejsce. Dlaczego no klikałem, żebyś się zatrzymał, debil? Jest to człowiek. Skacze. Ufam. Jak skacze, to musi on robić progres, nie? Przecież tak działa ludzki umysł. Jednak nie działa. O, tu jest. Ale fajnie. Dobra. Jednak człowiek nam jakiś pomógł w Backrooms. Pamiętajcie, nie ufajcie każdemu w Backrooms. The Dogs. Nie gadaj, że tu fabułka jest. The truth that you will only know what it means to be a good fisherman when you learn to fish backwards. But if you really want, want to learn, you know where to find me. At level forty-eight, in case you didn't know. On przypomina mi mój własny poziom, poziom P L jedenaście, nie? Tylko że podczas nocy było bardzo niebezpiecznie, a za dnia żyć nie umierać. Więc nie wiem, jak tu jest, bo widzę, że jest noc. Nie chcę wpaść do wody. Jak gość sobie siedzi na ławce, no to raczej powinno być bezpiecznie, nie? Odpalamy latarkę. Czyli są tu ryby. Kurde, zaży-, zarzynęli mój poziom własny. Niemilutko. Idziemy prawo, bo ufam tylko prawo. Nie ufam prawu, <laughs> ale ufam prawowi. Kim jest prawom? Nie wiem, kim jest prawom. Jest tu jasno, więc ufam jasności umysłu. Można skakać? Można. To czemu można skakać? Wcześniej nie można było. To trzeba coś zrobić ze skakaniem? O, ho, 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 ho! A co my tu mamy? Skoczenie do tuby, tak. Widzę w wodzie jakąś tubę ze zje-, zjeżdżalnię i tam wskoczę. Czemu? Co ma się wydarzyć w ogóle? Poziom trzydziesty.
Ej, jak można stąd zjechać, to... I'm in. I, I, I am, I am, I am, I am, I'm in, I'm in. Dajcie mi zjechać. Śmiecie. Dajcie mi pożyć. Zaraz daj mi to gówno. Można też pewnie na tą wentylację się dostać. Nie, nie można. Co, babo? O, dzięki za klucz. Co za klucz? Garacz. Gragesz. Cześć, wędrowcze. Znalazłem ten klucz, ale szczerze nie wiem. Nie chce mi się czytać. You can take this when I have the courage. We will go after it. Ui, ui, ui. Plum. Dobra. Czyli tak musieliśmy tam wskoczyć fajnie. O. Co my tu mamy? To jakiś chyba poziom z fandomu, bo na Wikidocie nie ma takiego poziomu na trzydziestym. Znowu to była zjeżdżalnia? Nie, po prostu się poślizgnąłem jak jakiś debil. Musimy znaleźć klucz. Ciekawie. Pewnie tam dalej. A można ten malutkie dostać się? <gasps> Można. Ui. No i to mi się podoba. Najlepszy poziom jak na razie spotkany. Jest tu klucz. A coś tam dalej może być? Może coś tam dalej jest? Aha, wróciłem do tego miejsca. Przynajmniej... <sighs> To... Dobra. Nie, nie mówmy na ten temat. Um. A, po prostu dostałem się na inny poziom chyba. Terminus. Co? O ja pierdolę. Niemiło się zrobiło. Czemu tak brzydulsko jak majonez? Cytować majonez mogę. O, jednak nie jest aż tak brzydulsko. Poziom trzydziesty pierwszy. O, tutaj akurat jest in lore, bo na... Teraz znaleźć pizzę. To jest potężny poziom lodowisko. A tu się nawet nie ślizgam. Chodźmy w stronę światła. Powinno to być to dużo ludzi, ale oczywiście jak na standardy Robloxa, że nie ma żadnego. Ale słychać ich. Oby ta muzyka nie była skopyrightowana. Jak jest, to pewnie macie wyciszone czy coś. O! Mogę się dostać na inny poziom za pomocą... A nie mogę.
Dobra, idziemy dalej. Super, ale gdzie to wyjście? To jest pusto twarz. Nie ufam mu. Tutaj ogólnie być powinien być miły pustotwarz, który daje pizzę i picie. Ale ten nie wydaje się taki fajny. O, tam widzę inne światło jeszcze. Może to w końcu wyjście. Tak. Nie. Nie, to, to po prostu twarze? Czy ludzie po prostu? Pizza! Pizza, daj pizzę. Nie mogę zjeść pizzy. Ale gówno. Chociaż... <gasps> Pizza! Pizza, mogę pizzę. Pizza, pizza. Nie, mogę się w końcu najeść. Ogólnie idealnie się składa, bo dzisiaj będę jadł pizzę. Dobra. Idziemy dalej. Poziom trzydziesty drugi. O nie. Tylko nie ten poziom. Ogólnie, jeżeli nie wiecie, no na pewno nie wiecie, bo jeszcze nie zmontowałem tego odcinka na główny kanał. Na tym poziomie jest taka pewna sz- królowa szkieletów. Tych szkieletów. One też powinny gadać ale, i do mnie szeptać, ale oni tego nie robią. I jeżeli ją spotkam, mam ją błagać, żeby mnie wypuściła z tego poziomu. Wolę... I ogólnie trzeba ją zbłagać, żeby stamtąd wyjść, ale nie wiem, jak tutaj jest ogólnie. Czy normalnie tutaj będzie wyjście, czy... O, tam jest jakaś posiadłość. Nie, nie posiadłość, jest po prostu domek na palach. Tam musimy się dostać. Chętnie się tam dostanę. Póki żadnej królowej tu nie ma. Mogę iść na górę. No po co to załączyłeś? Dobra. Przypomina mi tą grę, gdzie się polowało na takiego, ty wiecie. D- Kid. Super, po prostu. Nic tu nie ma. Jak włamałem się do jej domu, spuści ona mi w pierdol. Halo, pomocy! O, pomoc! Pomoc trzeba! Help wanted! Lodówka zamknięta. Jezu. Ta baba trzyma wszystko na klucz. Ale śmieci nie wyniesie. Co za babsko. Dobra. A, jeszcze. Ej, a jest tu fall damage? O, nie ma. Super. Hmm. Dobra. Teraz z tej strony chyba przybyłem. Tak, z tej strony przybyłem, to muszę w tamtą stronę iść. Tutaj byłem. To stąd tutaj można iść. No tutaj tędy nie przybyłem. A pójdziemy ścieżką.
Ogólnie coś słyszę, ale tak bardzo mało. Więc nie wiem, czy ona w ogóle tu się nam pojawi. Ta nasza królowa. O, jest tu kolejna posia-, to jest normalna jakiś domek. Chciałem powiedzieć posiadłość, a to nie... To, dobra, może to być posiadłość naszej królowej. O, to jest nasza królowa. Powiedz mi, możesz usłyszeć... Can you hear what the man on the trees... Możesz powiedzieć, co mężczyźni śpie- y, wiszący na drzewach śpiewają? O nie. Wkurwiłem ją. Wkurwiłem ją. Jestem ugotowany. Jestem ugotowany. I'm cooked. Ona za mną chyba podąża, nie widzę, czy to jej oczy, czy to inne. Jestem ugotowany aktualnie, nie? Jestem ugotowany. Jest tu jakieś przejście z kluczem? Nie ma. Ona chce mnie dopaść i powiesić. Znaczy zapaść mnie pod ziemię chyba bardziej. Teraz nie wiem, w którą stronę biec, nie? Gwiazdy, wskażcie mi drogę. Co ciekawe, ona lubi, jak ktoś jej ucieka. I ona może specjalnie na razie daje nam żyć. Po czym, potem zacznie nas kurwa gonić. Albo po prostu nas wciągnie w dół. Bo ona włada tym poziomem tak jakby. No ale się klimatycznie zrobiło, nie? Zmutowana baba nas goni. O, teraz to jakaś droga jest, patrzcie. <gasps> Jakiś bunkier. Aha. Do dupy ten bunkier. Znowu jakieś ścieżki. Dobra. Nie, to jest kamień. To są drzwi.
Otwieraj te drzwi! O, no, udało się nam uciec od tej baby. Jako jedyna osoba, która nie prosiła o, o, ją o to. Nieskończony holmo, hole mole. Ale to będziemy mieli w kolejnym odcinku. Żegnam was. Napiszcie, czy się ta gierka wam podoba. I możecie też zaproponować, zaproponować inne gierki Backrooms. Dobra, to tyle. Do usłyszenia.